Witamy was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Ogień i Woda Żywioły. Z tej strony Xinulb, Ogień oraz...
Daxxxi jako woda.
Witamy, witamy i mamy dzisiaj zimowe poziomy i widzę, że ogień strasznie się potem ślizga, ślizga, nie mogę nawet tutaj wejść. Także muszę to zrobić naokoło, a dla ciebie to raczej będzie proste chodzić po lodzie, tak?
Nie, strasznie mnie zwalnia.
Strasznie cię zwalnia. Aha, dobra, dobra, dobra. Yy...
Więc nie mów, że proste, bo to znowu nie jest poziom pode mnie.
Okej, ale tam wejdziesz, tak? No właśnie, ja bym po czymś takim nie wszedł, jak ty teraz wchodzisz. Yy, co ja tutaj mam? Aha! Chwila. A, bo to woda dla ciebie. Okej, dobra, dobra, dobra.
Tak, spoko.
Yy, tam jest ten przycisk, który trzeba nacisnąć i on przez chwileczkę trzyma. Tutaj mogę to nawet przeskoczyć. No i szybciutko biegniemy.
Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
Jak nie zdążysz? Mój...
<gasps> Zdążyłam.
<laughs> Brawo, brawo, to jest tutorial, tak? To jest dopiero tutorial, więc jeszcze to nie, nie było nic trudnego. Poczekajmy na prawdziwe zimowe poziomy. Wy oczywiście tam zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie pomóc w jego rozwoju.
Ja nie wiem, czy ja to przeskoczę.
No to na razie nie przeskakuj. Na razie to ja może zrzucę ci ten klocek yy, i chyba będziesz musiała przez niego, yy, no, na nim przechodzić.
Dryfować.
Tak, dryfować. Poziomy dla ognia, dajesz.
A weź mi go przysuń jeszcze, bo ja nie chcę ryzykować.
Bliżej, a dobrze, dobrze, żeby było bezpieczniej. Proszę <laughs> bardzo.
Ale nie całkiem. Tak na tutaj mi.
Na ląd?
Tak.
Okej, dobrze. Tak, może być?
Tak.
Yy, tylko idź, idź, idź cały czas do przodu.
O nie!
Ale nie za bardzo. <laughs> Boże. Ej, bo ja tego nie wepchnę teraz z tobą. To musi być...
Wepchniesz. To ja podskoczę.
A, czekaj, czekaj, czekaj. To podskocz, no. Okej, dobrze. I możemy teraz iść. Zbierasz sobie diamencik. Teraz zejdź, bo to przeszkadza. Yy, czy ja to wypcham?
No dawaj.
Ej, bo ja to...
Beze mnie.
<laughs> Jeszcze bym cię wepchał. Okej, i teraz ostroż...
A!
Trzymaj się, trzymaj się! Wodo, wodo, nie rób mi tego. Wskakuj, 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 no.
Okropne to jest.
Yy, podskocz sobie. Okej, i już chyba tam przeskoczysz. Dobrze, udało się.
A to jest okropne.
Teraz potem na górę. Yy, ale chwila, chwila.
Znowu pod ciebie odcinek.
A nie, dobra. Ty teraz musisz wejść na górę i mnie tutaj wpuścić, tak.
Zapraszam.
Dziękuję, dziękuję. Wskakuję tutaj. No i mamy to, tak. No to zaraz pewnie będzie jakiś poziom, gdzie, gdzie ty będziesz mnie musiała. Aha, bo tego nie zbiorę. Diamencik, diamencik. Dobra, i teraz idziemy. Yy...
No nie, ty mi musisz tu podtrzymać, bo ja przecież nie zdążę.
Ale to jest czasowy, czasowy.
No tak, ale...
Aha, dobra, no tak, czasowe dla wody po śniegu to, <laughs> to, to nie jest zbyt proste. Proszę bardzo, możesz iść, a w takim razie czasowe jest dla mnie. Yy, ty tam idziesz, a nie, bo do góry... Nie, tutaj wskakujemy, tu nie ma żadnej windy. Yy, a, a jest!
Jak nie ma?
Aha, dobrze, dobrze, dobrze.
No właśnie ją ruszyłeś.
Bo, bo wiesz, ja szybko przeszedłem i się dziwię, czemu, czemu nic nie ma. Yy, tu, tu znowu, no tak, znowu nie wejdę, Daxxxi mnie uratuje oczywiście, super.
Nie, to ja muszę cię uratować. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. I tu już sobie powinienem chyba poradzić. Czy my taki prosty poziom robimy w ponad dwie minuty? Co jest z nami?
No bo co tam trzeba było to przesuwać?
Tak, minuta trzydzieści był limit, żeby, żeby, no, żeby wszystko tutaj zaliczyć. Kolejny zimowy poziom. O, łańcuchy, łańcuchy. Hmm, hmm.
Czy ja tutaj zeskoczę? Może najpierw zbiorę ten diamencik, co ty na to? Yy, dobrze, dobrze, dobrze. Tu jest diamencik, tutaj się ześlizguje, to otwiera nam tam na górze, także to nie jest chyba teraz aż takie ważne. Yy, ty chyba możesz zejść na dół.
Ale ja tu mam jeszcze diamenty.
Yy, no niby masz.
To mogę iść naokoło w sumie, bo ty już tam nie wejdziesz.
Yy, no dobra, próbuj, rób, rób co uważasz, rób co uważasz, jak masz jakiś pomysł. Tam zbierasz. Aha, i z tym teraz zjedziesz.
I mogę tu ze... Nie, weź wstań, stań na tą windę.
A, dobrze, dobrze, dobrze. Tak, tak, tak. I teraz podskocz może? Nie, no przecież... A, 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 idzie, idzie, idzie.
Okej.
Ło, jak to działa? <laughs> Jak to działa? Co ty, cięższa jesteś, że mnie na dół yy, dawałaś? Ale tu będzie trzeba jeszcze coś chyba zrobić.
Nie wiem. No to na dole.
To na dole, dobra, to kto tam wchodzi?
Tylko nie schodź, bo ja chcę jeszcze wrócić po diamenta, więc ty tu poczekaj.
Yy... Ja mam czekać na przycisku, tak?
Tak.
Okej. Zbierz diamencik i naciśnij ten przycisk, zobacz, co on robi w ogóle.
No, masakra.
<laughs> Masakra na tym lodzie, tak?
Tak.
I teraz tam. Teraz tutaj. I ja powinienem iść tam na górę i to zepchnąć chyba.
Tak.
No, żebyś ty mogła ten diament...
A ty nie pójdziesz, to ja muszę.
Aha, dobra. Tak, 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 to idź.
Ty mi otwórz.
Już ci tutaj otwieram. I ja w takim razie... Aha, dobrze. Ja tu zdążę. Nie, musisz mi to nacisnąć. Ten niebieski przycisk. I teraz ja mogę zejść na dół, yy, zabrać sobie diamencik przy okazji i ci...
A ja nie wiem, jak ja mam zebrać mój diamencik.
No, ten klocek po to jest chyba. Klocek zrzucimy, staniesz na nim, podskoczysz, a później tak, tak, tu.
Ty, możliwe. Tam?
Albo nie tu.
O nie.
Nie no, spróbuj. Spróbuj to jakoś naprawić. No nie, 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 nie. Hmm.
Czekaj, to ruszę windą.
Ruszysz windą. Dobra, dobra, no, no, no. I ona go podbije, chociaż nie wiem, czy teraz da radę podbić. Chociaż... Czy my zepsuliśmy?
E. Tak.
To znaczy, weź, weź może mnie wypuść. Wypuść mnie, ja tam pójdę, bo ja tego już nie muszę trzymać. <laughs> Sorry, sorry. Dobrze, jednak musiałem przez chwilę jeszcze trzymać. Spróbuj to nacisnąć i może nam się razem jakoś uda yy, przez to przejść. No, no, no. I teraz ja bym stanął na tym. Weź wejdź na górę może. Zrzuć to, tak, tak, zrzuć to. I jak... Hmm, hmm, hmm. Się tak zastanawiam.
Chyba zepsuliśmy.
Ja na tym stanę i wtedy to może wyżej go wybiję.
O, udało się.
O, tylko że teraz nie przejedziemy. Nie, nie.
Nie no, zejdź.
No co zejdę? Musimy otworzyć to na dole tam.
No.
Jeszcze raz. Tutaj. To musimy otworzyć i żeby tu się nam zrobiła taka kładka.
A, no.
Okej, to ty otwierasz, tak? Ja schodzę na dół, przyciskam ci to i teraz możemy.
Musisz czekać.
No tak, muszę czekać, ty możesz...
Trzy minuty taki poziom robimy.
<laughs> Tak, tak, nie no, my, to jest zbyt trudna gra dla nas. Tylko teraz uważaj. Jak ty teraz to zrobisz? Przebiegnij, po prostu szybko w lewo. O, <laughs> brawo, dobrze, dobrze, dobrze.
I teraz możesz sobie ten diamencik zebrać.
No.
Ja już tu chyba nie muszę czekać. Możesz mnie zaraz uwolnić. Dobra, poczekam sobie.
Nie mogę. Aha, ja tu nie wskoczę.
Jak nie wskoczysz? To z daleka.
No bo ja nie mogę skakać na tym.
Okej, dobra. I teraz weź mnie, wypuść. <laughs> Wypuść mnie. Ej.
No ale dobra, to trzeba iść jeszcze raz, bo tego nie przepchamy.
Jeszcze raz. No to biegnij na górę. Biegnij na górę.
Ja tego nie przepchamy, muszę tam windę.
Yy, no to, to biegnij, a ja spróbuję. Hmm, nie, nie, nie ma szans. Dobra, musisz, musisz wejść na górę yy, i musisz tą windę.
Dobra, ty już to popchasz, bo mi się nie będzie chciało chodzić.
Tak, ja już nie będę potrzebny. W sensie ty już nie będziesz na dole tutaj potrzebna. Yy, aha, dobra, bo ja to blokuję, przepraszam, i teraz mogę z tym przejść i możemy sobie w końcu otworzyć drzwi. Nie no, tyle czasu. Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze mnie musisz do góry.
Aha.
Wodo, wodo, dajesz, dajesz. Mnie do góry. Tutaj.
Musisz pod... A, dobra.
Okej, muszę, no.
No, <laughs> no to nie teraz.
Dobra.
No nie, ty stój, stój, ty stój, nic nie rób.
No, stoję, stoję. I teraz.
Nie, nic nie rób.
Nie? Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No, ale nie tak.
A nie możesz, dobra, zjeżdżaj na dół po prostu. Zjedź na dół, musisz, musisz.
A,
No przecież nie wyciągnie mnie to samo, jak? Bez przesady. Ty zjeżdżasz na dół, ja już w takim razie jestem na górze i ty sobie możesz jeszcze raz wejść, a ja sobie wskoczę jakoś tędy.
tylko nie spadnij.
Yy, Okej, postaram się, postaram się. No, ty, ty teraz nie spadnij.
Aha, no nie mogę tu skakać, no.
Mhm. Tak, i tutaj hop. Brawo, mamy to pięć minut, coś takiego. Przecież to...
Brawo.
<laughs> Minuta pięćdziesiąt. Nie, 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 co to jest? Kolejny poziom. Mamy jeszcze dwa tutaj odblokowane i widzę, że mamy poziomy z lustrami, tak? Ja za bardzo nie mam co robić. Ja za bardzo nie mogę nic zrobić, więc teraz ty myśl.
E, ja muszę pospacerować.
Pospaceruj, spróbuj jakiś laser może włączyć. Aha, zrobiłaś sobie tam. Hmm. Trzeba poodwracać to jakoś tak, żeby mi zamrozić tą wodę.
No, zaraz.
Bo, bo ja tutaj, no... No nie.
Nie no, a nie mogę cię przepchać tym?
Mm, no niby możesz. Niby, a no tak, tak, dziękuję.
Nie, idź tam se na górę.
Okej, ja sobie idę na górę. Dobra, no tak też można. Myślałem, że bardziej zamrozić by to trzeba. Yy, tam przeskoczę, tutaj, nawet, nawet są diamenty ułożone pode mnie, tak, tak, tak. Yy, to mogę odwrócić i to poszło tam do ciebie. No to teraz ty tam u siebie wskakujesz, tylko że... Czekaj, czekaj.
Ja nie wskoczę, ja muszę sobie to przepchać.
Yy, weź mi to przepchaj na chwileczkę.
Ale ja też muszę.
Ale żebym tu mógł zejść.
Ale ty się tam, aha.
Czy, czy ja będę jeszcze potrzebny tam? Nie wiem, sprawdzimy. Sprawdzimy. Ja najwyżej będę laser trzymał.
No ja muszę sobie przepchać.
Dajesz. I sobie tam wejdź. Yy, ja przy okazji może diament zbiorę.
No to chodź.
Yy. Wow, <laughs> niebezpieczne, niebezpieczne. Dobra, dajesz tam. Yy, I spróbuj coś obrócić, a ja będę świecił.
O, możesz iść.
Okej, to to jest dla mnie na pewno.
Możesz już iść, ja też już mogę iść do domu przecież, no.
Tak? Sorry, sorry. Tylko nie możemy naciskać przycisków. To musi być w ten sposób. Uważaj, bo jak ja ci to teraz... A nie, bo tam jest woda.
No nie, musisz, musisz cofnąć.
Yy, czekaj. A co to jest? To będzie potrzebne?
No wodę mi daj, bo ja nie przeskoczę.
Nie. Proszę. Wypchaj ten kamień może całkiem. Nie, nie trzeba.
Po co? Przejdziesz przecież.
Ja przejdę. Okej, ja przejdę.
Idź.
Yy, okej, idę, idę, idę.
Chyba trzymam.
Tylko czy... Ale ja nie mogę... <laughs> Dobrze, ja nie mogę na tym skakać.
Możesz.
Okej, idź, idź w takim razie do tego. No nawet szybko, jak na nasze standardy, to <laughs> nawet się udało. Minuta czterdzieści sześć, tak, minuta dziesięć trzeba było.
Ale minutę dziesięć trzeba było. A to są poziomy lodowe, tak?
Tak, to są zimowe, lodowe poziomy. Co robi ten przycisk? Ten przycisk otwiera tam tobie drogę, jakbyś chciała iść. I tam jest jakiś przycisk, tak, który otwiera tam coś na górze. To trochę...
A czekaj, to może ten zielony jeszcze, bo...
Troszeczkę mało nam to mówi. No próbuj, próbuj zielony.
Tylko najpierw wezmę to.
<laughs> Tak, to no oczywiście, Daxxi diamencik, no i tam, oczywiście.
I tam też wezmę.
A ja sobie stoję i czekam, może ja się rozejrzę. O, ja mogę cię zamknąć. Wskoczysz tam w ogóle? Wskoczysz, dobra. Wracaj tu na dół, albo nie, jeszcze tamten, tak, jeszcze, jeszcze jeden diamencik Daxxi zbiera i teraz Daxxi idzie na dół.
No nie, bo chcę zobaczyć, na co ten przycisk.
Okej, dobrze, sprawdź, co ten robi. No, no dobra, ten otwiera te drzwi.
A to ten górny, dobra.
Ten otwiera te, a teraz jak yy, naciśniesz jeszcze ten zielony, to on otworzy to. Czyli wtedy będziemy mieć jeszcze <laughs> ten różowy przycisk. Yy, no i zobaczymy, co on...
Do windy na dole.
No tak, do windy na dole, w sumie po to, żebym ja mógł zebrać yy, ten kryształ. Yy, aha, tylko że to musi iść... No teoretycznie ja mógłbym tam iść, co nie? Ja bym sobie to zepchnął. W sumie po co ta winda tutaj?
Mhm. Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Jeszcze w to nie grałam, słuchaj.
Może żeby z kamieniem wrócić na górę? Nie wiem. Yy, nie wiem. Dobra, czyli to daję tu i idę tędy. A ty weź to naciśnij może. Yy, I co?
<laughs>
Ale po co to komu?
No, żeby przytrzymać kamieniem coś.
Kamieniem, żeby coś przytrzymać? Może ten... Tak, ten żółty.
No.
Okej, czyli teraz trzeba wrócić z tym kamieniem na górę, na ten przycisk. Dajesz. Tutaj, teraz ja... Ale ty, ty, ty też tam w sumie idź. Skocz sobie na to i pójdź razem z nim. I teraz kamień wepchnij na ten przycisk. Yy, tak, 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 tak. Okej. I teraz ty możesz iść z powrotem na zielony przycisk i mnie wypuścić, bo ja już tego nie muszę trzymać. Okej, także ty mnie tutaj wypuszczasz. I co teraz? Teraz chyba po prostu tędy idziemy, tak? Yy, tylko że ktoś będzie musiał trzymać...
Nie, będziemy musieli wrzucić kamień.
A, bo jeszcze tam na górze jest kamień. Okej, dobra, dobra, dobra. Yy, czyli co? Ja może tu pójdę, bo mam diamencik.
Nie, idź tam naciśnij.
Albo dobra. Czy ja tędy wejdę po tym śniegu? Tak, ja wejdę, to tobie by, byłoby tu chyba ciężej. Yy, tylko czy to tam przejdzie? Nie, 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 w drugą...
Muszę iść naokoło.
W drugą stronę trzeba. A nie.
<laughs> Trzymaj.
<laughs> Co to jest? Nie wiem, czy mogłaś wtedy w drugą. Mogłaś tutaj kawałeczek i potem popchnąć, no ale dobrze. Yy, już cię otwieram, proszę bardzo, przechodź i weź go tam wepchnij. I zrzucamy go w takim razie na ten niebieski przycisk. A to już chyba mogę puścić, to już nie będzie potrzebne. Czy my tam mamy iść razem?
No nie, bo to nie da się w ogóle.
A ja nie wiem, czy my tego źle nie zrobiliśmy, bo ten kamień tutaj stał, co nie?
No.
I ty powinnaś od tej strony może pójść.
Żeby go nie spychać już z tego. Nie dasz tam rady? A gdybym ja tam poszedł, razem jakoś to zrobimy? Czy ja tam przeskoczę nad tobą? Yy, czekaj, jeszcze raz tutaj sobie wskoczę. Tak, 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 tak. Czy ja się tu zmieszczę?
Nie.
Nie. No daj jeszcze. <laughs> Aha, to ci dużo tak nie pomogę.
Czekaj.
No. No nie, chyba że na rozpędzie. No coś niby poszło. Weź spróbuj jeszcze raz. Nie, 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 nie. Tutaj, jak stał ten kamień, nie można go było zepchnąć w tą stronę. Trzeba było wejść od razu tam.
A ja nie wiem, czy on tam stał.
No tu stał chyba w tym wąskim miejscu. To co, restartujemy?
Możliwe, no. Tak.
Okej, także teraz ja nacisnę ten przycisk, a ty wejdź z tej strony i zepchnij ten kamień. Okej, czyli z tamtej strony to było troszeczkę bez sensu. Yy, Okej, czyli tutaj go zrzucasz.
No.
Tak, w sumie ja już tego nie muszę trzymać. Tak, ty to naciskasz i możemy przechodzić. Chyba, chyba ja już tam nie będę na dole potrzebny. Chyba nie.
Mm.
Yy, wepchnij go sobie troszeczkę, bo tak będzie ciężko. Okej, i teraz możesz go, tylko <laughs> nie, nie przerzuć go przez to.
Nie, nie przerzuciłabym.
Okej, i mamy to otwarte i to jest chyba wszystko w tym poziomie. Ty musisz jeszcze tylko tutaj na górę podejść.
Damy radę.
No i mamy to.
G G.
Udało się w dwie minuty i dwadzieścia siedem sekund. Wymagali dwóch minut. Może, może by się udało. Yy, mamy jeszcze jeden zimowy poziom. Idziemy dalej w takim razie. Idziemy dalej z zimowymi poziomami. Skacz tam. Yy, skacz na górę i co teraz? Yy, teraz ty naciskasz. A nie, bo to w sumie nie to. To, to na pewno nie tak. Nie, nie, nie. Yy, weź tą wajchę przestaw, bo ona mi pewnie te drzwi otworzy i ja wtedy będę mógł z tej strony sobie wejść. Dokładnie, tak. To jest wejście dla mnie. Yy, tu muszę czekać, aż te wiatraki się wyłączą i podejdę sobie pod ten diamencik, ale weź mi jeszcze naciśnij, bo ja muszę wyjść teraz. A nie, w sumie nie potrzebuję.
Przecież możesz sam se nacisnąć.
Okej, tak, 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 jak najbardziej. Yy, czy ja...
Czemu ty tego nie naciskasz?
Ale po co ja to mam nacisnąć?
Jezu, nie tu, w drugą stronę.
A! Nie tu? Okej, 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 nie, bo ja nie <laughs> wiedziałem, co mam robić.
I tu chodź.
Yy, do środka. O, patrzcie się, co mamy, ten wielki, szary diament. Czyli, czyli to nie jest poziom na czas. Świetnie, coś dla nas. Yy, czekajmy, czekajmy, czekajmy. Okej, <laughs> zamiana. I lecimy do góry. Yy, ja sobie zbieram... U. U, coś mi nie wyszło. Jeszcze raz, jeszcze raz. Okej. Ile razy ja to mam robić? Coś, coś dużo. Yy, ale to jest, to jest...
Nie, muszę ci otworzyć, czekaj.
A, bo ja nie wejdę tu w ogóle.
Włącz mi.
Okej. A, no mogłaś sama sobie włączyć, no ale dobrze, nie, niech ci będzie.
Włącz mi. Nie mogłam.
Niech ci będzie.
Nie. <laughs>
Przestawiaj to. Przestawiaj to. I teraz ja lecę tu, a ty lecisz do góry. Też sobie musisz włączyć. Okej, włączaj to.
Wskakuj tam.
To szybko nawet zrobiliśmy.
No, no szybko, no ale to nie był poziom na czas, więc niepotrzebnie, niepotrzebnie się spieszyliśmy.
Bez presji.
Tak, bez presji. Pięknie, zebraliśmy wszystko. Odblokował się nam kolejny poziom, ale to już sobie zrobimy kiedy indziej. Tyle na dzisiaj, tyle wystarczy w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że wam się ten odcineczek podobał. Pamiętajcie o subskrypcji na kanale, łapeczkę w górę, dokładnie.
I łapce w górze i jeżeli chcecie kolejne odcinki, to piszcie komentarz.
Tak, i jak nie macie pomysłu, co napisać w komentarzu, to po prostu dajcie jakąś emotkę. Dziękujemy, do następnego razu.
Cześć, cześć.